Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Gościem portalu pomniksmolensk.pl jest dzisiaj pani Jadwiga Gosiewska. Naszą rozmowę chciałbym, pani Jadwigo, żebyśmy dzisiaj poświęcili głównie sprawie procesu, który został wytoczony Donaldowi Tuskowi. Czy mogłaby pani nam opowiedzieć, czy odczytać jakiś, powiedzmy, pani wniosek procesowy, uzasadnienie tego i tak dalej, i tak dalej, opowiedzieć o wyroku w sprawie tego procesu?
Mogę. Ogólnie mówiąc, została złożona skarga na bezczynność prezesa Rady Ministrów w postępowaniu w przedmiocie udostępnienia informacji publicznej w zakresie istnienia formy, treści, daty złożenia oświadczenia woli w przedmiocie udzielenia zgody przez Rzeczpospolitą Polską wobec Federacji Rosyjskiej, w jaki sposób co do organizacji prowadzenia badań ustalenia przyczyn powiedzmy katastrofy polskiego rządowego samolotu Tu-154-101 pod Smoleńskiem. Chciałabym przeczytać pismo procesowe, jakie wystosowaliśmy wraz z panem mecenasem Rafałem Rogalskim.
Tak, prosimy.
Niniejszym, działając jako pełnomocnik Jadwigi Czarnołęskiej-Gosiewskiej, w odpowiedzi na pismo procesowe pełnomocnika prezesa Rady Ministrów mówi, może chwileczkę, bo może tak, może zanim ja dojdę do odpowiedzi, to powiem dokładnie skargę, przeczytam.
Mhm.
Skarga na bezczynność prezesa Rady Ministrów w postępowaniu w przedmiocie wniosków o udzielenie informacji publicznej skierowanych do prezesa Rady Ministrów w piśmie dnia 12 lipca 2011 roku. Niniejszym działając jako pełnomocnik Jadwigi Czarnołęskiej-Gosiewskiej na podstawie artykułu 3 paragraf 2 punkt 8, artykułu 50 paragraf 1 i artykułu 54 paragraf 1 ustawy z dnia 30 sierpnia 2002 roku Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi wnoszę skargę na bezczynność prezesa Rady Ministrów, zarzucając organowi naruszenie artykułu 2 ustawy pierwszej w związku z artykułem 10 ustawy pierwszej i artykułem 6 ustawy pierwszej ustawy z dnia 6 września 2001 roku o dostępie do informacji publicznej. W związku z artykułem 35 KPA poprzez nieudzielanie informacji publicznej w zakresie W zakresie wskazanym, skierowanym do wyżej wymienionych organów wnioskach o udzielenie informacji publicznej. Podnoszę. To mówi pan w moim imieniu pan Rafał Rogalski.
Tak, tak, pan Rogalski.
Zobowiązanie prezesa Rady Ministrów do udostępnienia informacji publicznej w zakresie określonym skierowanych do wyżej wymienionych organów wnioskach, które zostały sformułowane w piśmie już wcześniejszym. Chcę nadmienić, że rzeczywiście była dość bogata korespondencja między mną i panem mecenasem, a prezesem Rady Ministrów i jego przedstawicielami.
Mhm.
Zarządzenie od prezesa Rady Ministrów na rzecz skarżonej zwrotów kosztów postępowania niezbędnych do celowego dochodzenia roszczenia. Uzasadnienie. We wniosku o udostępnienie informacji publicznej, który został wystosowany do prezesa Rady Ministrów, działając jako pełnomocnik m.in. Jadwigi Czarnońskiej-Gosiewskiej, wnosiłem o udzielenie informacji w zakresie istnienia, formy, treści oraz daty złożenia oświadczenia woli w przedmiocie udzielenia zgody przez Rzeczpospolitą Polską wobec Federacji Rosyjskiej na unormowanie zasad organizacji i prowadzenia badań oraz ustalenia przyczyn zdarzenia lotniczego polegającego na katastrofie polskiego rządowego samolotu Tu-154M nr 101, które miała miejsce w okolicach lotniska Smoleńsk Północny w dniu 10 kwietnia 2010 roku. W tym szczególnie istnienia oraz treści wskazanych w wyżej wymienionym oświadczeniu metod rozstrzygania sporów powstałych na tle stosowania lub interpretacji wyżej wymienionych zasad oraz udostępnienie nam dokładnej i pełnej treści tego oświadczenia poprzez przesłanie odpisu, kserokopii dokumentów albo dokumentu zawierających treści wyżej wymienione oraz poprzez przesłanie jego treści w formie pisemnej.
Mhm.
Organu Rzeczypospolitej Polskiej, który wyraził zgodę na złożenie wyżej wymienionego oświadczenia woli oraz osoby, które je złożyło. Po tym chodzi nam o imienne wskazanie, istnienie oraz podstaw jej umocowania w tym zakresie oraz o przesłanie odpisu, kserokopii dokumentów lub dokumentu zawierających treści wyżej wymienione w zakresie istnienia między Rzeczypospolitą Polską a Federacją Rosyjską dwustronnej międzynarodowej umowy, porozumienia lub uzgodnień dotyczących unormowania zasad organizacji i prowadzenia badań oraz ustalenie przyczyn zdarzenia lotniczego polegającego na katastrofie polskiego rządowego samolotu Tu-154, która miała miejsce w okolicach lotniska Smoleńsk Północny w dniu 10 kwietnia 2010 roku.
Tak. Mhm.
Prosimy również o przesłanie odpisów lub kserokopii dokumentu lub dokumentów zawierających treści o wyżej wymienionym zakresie.
Następnie charakteru prawnego oraz formy zawartej umowy porozumienia lub uzgodnień między Rzeczypospolitą Polską a Federacją Rosyjską w przedmiocie unormowania zasad organizacji i prowadzenia badań oraz ustalenia przyczyn zdarzenia lotniczego polegającego właśnie na tej katastrofie oraz przesłanie odpisów dokumentu lub dokumentów zawierających treści w wyżej wymienionym zakresie. 5. Dokładnej i pełnej treści umowy, porozumienia lub uzgodnień zawartych między Rzeczypospolitą Polską a Federacją Rosyjską w przedmiocie unormowania zasad organizacji i prowadzenia badań oraz ustalenia przyczyn zdarzenia lotniczego polegającego na katastrofie, w tym w szczególności istnienia oraz treści zawartych w wyżej wymienionych umowie, porozumieniu lub uzgodnionych metod rozstrzygania sporów powstałych na tle stosowania lub interpretacji wyżej wymienionych oraz udostępnienie mi treści tej umowy, porozumienia lub uzgodnień poprzez przesłanie odpisu, kopii odpisów dokumentu lub dokumentów, dokładnej daty, dzień, miesiąc, rok, wyrażenia zgody na podjęcie negocjacji odnośnie wyżej wymienionej umowy, porozumienia lub uzgodnień, dokładnej daty, dzień, miesiąc, rok zawarto oraz dokładnej daty, dzień, miesiąc, rok związania się wyżej wymienionych przez Rzeczpospolitą Polską oraz przesłanie odpisów kserokopii dokumentu lub dokumentów zawierających treści w wyżej wymienionym zakresie.
Mhm.
Trybu zawarcia i związania się wyżej wymienioną umową, porozumieniem lub uzgodnieniami oraz podstawy prawnej tego trybu, w tym wskazanie odpowiednich przepisów oraz o przesłanie odpisów, kserokopii dokumentu lub dokumentów zawierających treści w wyżej wymienionym zakresie. 8. Organu oraz osoby, w tym o imiennie wskazanie tej osoby, która wyraziła zgodę na podjęcie negocjacji dotyczących zawarcia wyżej wymienionych umowy, porozumienia lub przyjęcia uzgodnień, istnienia oraz podstaw jej umocowania w tym zakresie oraz przesłanie odpisu, kserokopii dokumentu lub dokumentów zawierających treści w wyżej wymienionym zakresie. I dziewiąte, osób, w tym imienne wskazanie tych osób, które brały udział w ustalaniu treści wyżej wymienionej umowy, porozumienia, uzgodnień lub oświadczenia woli istnienia oraz podstaw ich umocowania oraz o przesłanie odpisu kserokopii dokumentu lub dokumentów. I ostatnie, dziesiąte, treści oraz istnienia analiz, zarówno tej, o której mowa w informacji przygotowanej przez Departament Prawny Rady Ministrów, przekazanej nam przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów w piśmie z dnia 12 kwietnia, jak i innych.
Mhm.
I to było 10 takich podstawowych.
Tak, rozumiem.
Jeszcze nie koniec, stanowiących podstawę wyrażenia zgody oraz przez stronę polską oraz podjęcie współpracy ze stroną rosyjską w zaproponowanym przez nią reżimie prawnym obejmującym unormowanie zasad organizacji prowadzenia badań oraz ustalenia przyczyn katastrofy smoleńskiej, jak również wszelkich innych analiz, z których strona polska korzystała przy podejmowaniu tej decyzji osób, w tym o imienne wskazanie tych osób oraz instytucji, które je sporządziły lub przedstawiły, oraz udostępnienie nam treści tych analiz poprzez przesłanie wyżej wymienionych w formie pisemnej lub w postaci dokumentu lub dokumentów.
Mhm.
Treści opinii polskich specjalistów, zarówno tych, o których mowa w informacji przygotowanej przez Departament Prawny Rady Ministrów, przekazanych nam przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów w piśmie z dnia 12 kwietnia 2011, jak i innych, po uzyskaniu których strona polska zdecydowała się na podjęcie współpracy ze stroną rosyjską w zaproponowanym przez nią reżimie prawnym obejmującym unormowanie zasad organizacji i prowadzenia badań oraz ustalenia przyczyn katastrofy smoleńskiej, jak również wszelkich innych opinii polskich specjalistów, z których korzystała przy podejmowaniu tej decyzji osób lub specjalistów, w tym o imienne ich wskazanie oraz zakresu ich specjalizacji oraz udostępnienie treści tych opinii poprzez przesłanie wyżej wymienionej w formie pisemnej lub przesłanie dokumentów lub dokumentów je zawierających. 12 osób, w tym imiennie wskazanie, biorących udział w konsultacjach, o których mowa w informacji przygotowanej przez Departament Prawny Rady Ministrów, przekazanej nam przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów w piśmie z dnia 15 czerwca jak i 2011, jak i innych, które prowadził Prezes Rady Ministrów, Rząd Rzeczypospolitej Polskiej, ministrowie, razem lub osobno, związanych z wyborem sposobu podstawy prawnej współdziałania ze stroną rosyjską w zakresie badania katastrofy smoleńskiej. 13. Podjętych przez Prezesa Rady Ministrów lub Rząd Rzeczypospolitej Polskiej działania oraz analizowanych koncepcji. Proszę o wskazanie konkretnych koncepcji mających na celu doprowadzenie do przestrzegania przez Federację Rosyjską spoczywających na niej zobowiązań wynikających z przyjęcia jako podstawy unormowania zasad organizacji prowadzenia badań oraz ustalenie przyczyn zdarzenia lotniczego polegającego na katastrofie polskiego rządowego samolotu Tu-154M101, która miała miejsce w okolicach lotniska Smoleńsk Północny w dniu 10 kwietnia.
Konwencji 2010 roku, Konwencji o Międzynarodowym Lotnictwie Cywilnym z dnia 7 grudnia 1944 oraz albo załącznika 13 do niej oraz usunięcia skutków ich nieprzestrzegania. Rozstrzygnięcia sporu polsko-rosyjskiego powstałego wskutek naruszenia wyżej wymienionych zobowiązań spoczywających na Federacji Rosyjskiej, w tym na tle sposobu sporządzania oraz ustaleń faktycznych zawartych w raporcie Międzynarodowego Komitetu Lotniczego MAK dotyczącego przyczyn i okoliczności katastrofy smoleńskiej, który został ogłoszony na konferencji w Moskwie 12 stycznia 2011 roku oraz zmiany jego treści, a w tym w szczególności działań mających na celu zainicjowanie wznowienia badania przyczyn i okoliczności katastrofy smoleńskiej w oparciu o punkt 5, 13 załącznika 13 do konwencji chicagowskiej. I to są te najważniejsze
Mhm. Punkty.
postulaty. Dość trudno punkty, dość trudno, bo to rzeczywiście prawniczy jest.
Mhm. Ale bardzo konkretnie pan mecenas Rogalski to rozwiązał, bo widzę, że pedantycznie można powiedzieć.
Bardzo konkretnie chodzi o to, że w zasadzie nikt z nas nic nie wie, wszystko jest ukrywane, wszystko jest przekłamane, nie ma żadnych dokumentów.
Tak, zgadza się. Zgadza się. Pani Jadwigo, aha. A teraz jeżeli chodzi o wyrok, czy pani, bo ja wiem, że wyroku jeszcze pani w ręku nie ma, prawda, odpisu tego wyroku, ale czy teraz sąd zdecydował, że premier Tusk ma te wszystkie punkty spełnić, tylko...
Tak, ma 2 tygodnie. Ja zaraz tu bym miała nawet taki pierwszy, to teraz powiem, gdzie to ja mam. O, proszę.
Tak, poczekamy spokojnie.
Teraz może, bo tu mam trochę tych papierów. Doręczenie odpisu odpowiedzi na skargę. W wykonaniu, ja mam tylko to, że Wojewódzki Sąd Administracyjny w wykonaniu zarządzenia z dnia 15 grudnia 2011 przekazano panu pełnomocnikowi i skarżącej Jadwidze Czarneckiej-Gosiewskiej odpis odpowiedzi na skargę.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć, że odpis odpowiedzi na skargę jest taki, bo nie mogę w tej chwili, że nasza skarga jest zasadna, że sąd administracyjny przychyla się i daje panu premierowi 2 tygodnie do odpowiedzi na nasze pytania bardzo wyczerpujące, które powinny nas satysfakcjonować.
Tak. Tak.
Ja uważam, że jeżeli nas one nie będą satysfakcjonować, to będziemy składać dalej odwołania. Z tym, że oni też zapowiedzieli, że od tego wyroku sądu administracyjnego będą składać odwołania.
Aha, a ile mają czasu na złożenie odwołania?
2 tygodnie.
Aha, czyli mogą się teoretycznie rzecz biorąc odwołać i wtedy sprawa będzie w wyższej instancji jeszcze raz rozpatrywana, tak?
Tak, jeszcze raz będzie, jeszcze raz będziemy skarżyć.
Mhm. Aha, rozumiem. No tak, bo o to też chciałem zapytać. Dobrze, to w takim razie Pani Jadwigo, to odnośnie tej sprawy bardzo dziękuję. Natomiast druga sprawa jest taka, że jedna z rozgłośni radiowych bodajże przedwczoraj ogłosiła, że jest już nieoficjalnie decyzja na temat ekshumacji pana Przemysława Gosiewskiego i brata Andrzeja Melaka, pana Stefana Melaka. Czy pani może coś na ten temat powiedzieć?
No tyle mogę powiedzieć, że nie ma żadnych danych, że rzeczywiście się to mówi, ale w tej chwili prokuratura nie podjęła żadnych decyzji.
Mhm. Czyli ten przeciek jest nieprawdziwy.
Ten przeciek jest prawie nieprawdziwy, bo z tego co ja, jakaś tam przeciek musiał być, że ktoś o czymś mówił, ale konkretnych rzeczy my nie mamy.
Aha. Dobrze, to dziękuję Pani Jadwigo. Proszę się nie rozłączać, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.